Witajcie, moi drodzy, na kolejnym czytaniu z serii, kochani, czytanie bezterminowe. Takie czytania bezterminowe z intencją na tu i teraz, kiedy po prostu otwieracie ten filmik w danym momencie. Jest on po prostu dla Was. Pamiętajcie, że nie ma przypadków. Jeżeli mi nie wierzycie, przeczytajcie sobie książki Gustawa Junga o synchroniczności. Wszystko się dzieje po coś. Naprawdę tak jest. Coraz większą świadomość tego mamy, bo coraz więcej mamy źródeł i możliwości yy, właśnie odpowiedzi, które sobie przez lata, dziesiątki, setki zadawaliśmy. Więc tak właśnie jest. To nie jest przypadek, że właśnie teraz trafiasz na ten filmik. A teraz robię czytanie, kochani, bezterminowe, ale z serii przekazu, czyli takiego, kochani, przekazu od waszego przewodnika duchowego. Co powinnaś bądź co powinieneś usłyszeć od swojego przewodnika duchowego. Będą trzy y, grupy tutaj, sami wybierzecie z trzech różnych talii, oczywiście anielskich. Zaraz potasuję te trzy różne talie i rozłożę na trzy równe kubki, ale chciałam na początku Wam właśnie o tym powiedzieć, że będą to trzy różne talie, trzy różne informacje, ale tak naprawdę w jednych grupach. Więc kochani, ja tutaj włączam sobie pauzę, tasuję z intencją dla Was właśnie i za chwileczkę się widzimy w już tutaj utworzonych trzech grupach. I też jestem bardzo ciekawa, co przewodnicy duchowi chcą właśnie Tobie powiedzieć i właśnie którą tą odpowiedź masz usłyszeć. No, zobaczmy za chwileczkę. Kochani, już jestem, już jestem, potasowałam każdą z talii, poprosiłam o przekazy dla konkretnych grup. Macie tutaj jedyneczki, dwójeczki i trójeczki. Um, oczywiście dołożę Wam teraz kamienie, żebyście mogli sobie też wybrać ewentualnie kamieniem. Mój ukochany, ulubiony, osobisty cytryn. To jest oczywiście kamień obfitości. Kryształ górski różowy, oczyszczający, dający oczywiście nadzieję i ochronę. I oczywiście, kochani, mój ukochany, piękny ametyst, który tutaj dajemy na trójeczkę. Przypatrzcie się, zróbcie sobie pauzę. Tutaj oczywiście na dole będzie suwaczek, więc będziecie mieli odnotowane grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia.
A ja już przechodzę, kochani, do odczytu. Też jestem bardzo ciekawa, co Wasi przewodnicy chcą Wam przekazać. I pamiętajcie, zawsze w tym będzie ziarenko naprawdę dla Ciebie, droga osobo. Nawet jeżeli Was będą tutaj setki czy tysiące, życzyłabym sobie oczywiście, to i tak Ty, jedna osoba, masz usłyszeć tą wiadomość w jakimś tam chociażby kawałeczku. Ok, kochani, zaczynamy. Zobaczmy zatem, co kryje się pod grupą pierwszą. Jestem bardzo, kochani, ciekawa. Lecimy. Pierwszy przekaz. Turmalin. Kochani, turmalin, jak wiecie, jest oczywiście ochronny. Tu mamy turmalin arbuzowy. Redukcja stresu. Kochani, informacje dla Was. Odstresuj swój umysł, ciało i harmonogram, ponieważ potrzebujesz odpoczynku, naładowania akumulatorów i odnowy. To mieliście usłyszeć, moi drodzy, jeśli chodzi o grupę pierwszą. Lecimy dalej jeszcze, kochani. Przekaz od aniołów. Nie przestawaj. Czegokolwiek to może dotyczyć, każdy z Was będzie wiedział tak naprawdę, czego to może dotyczyć. Czegoś masz nie odpuszczać, ty, czegoś, czegoś masz nie przestawać robić, myśleć, być może rozwijać się, być może działać. To już sami będziecie wiedzieli najlepiej, ja to nie chcę Wam godzinami mówić. Nie przestawaj, takie masz hasło, kochani. I ostatnie już, kochani, to jest, kochani, informacja dla Was. Związek osiąga nowy poziom. Zaufaj swojej intuicji. Za, zatroszcz się o siebie i o innych. Zauważcie, kochani, że tu jest napisane o siebie i o innych. To jest tak, jak Wam bardzo często w filmikach przekazuję, że jeżeli jest awaria samolotu, to zawsze jest mówione, że najpierw trzeba założyć maseczkę sobie, żeby móc pomóc potem komuś, a nie na odwrót, bo nie pomożemy komuś, jeśli sami potrzebujemy tej pomocy, prawda? I o tym jest też ten przekaz, żebyście mm, osiągnęli swój poziom, ale ym, taki poziom cierpliwości, żebyście zaufali swojej intuicji, ale przede wszystkim zadbali o siebie i dopiero zaczęli dbać o innych. Co się wiąże oczywiście z tym turmalinem. Kochani, króciutkie są te informacje, bo tak też chciałam. Być może to jedny, ten jeden przekaz z tych trzech tutaj, które są, jest właśnie ten istotny, który mieliście usłyszeć, który Wam się pojawi w Waszej głowie i przypomni się Wam, co macie robić, jakie są tutaj ważne informacje, co tutaj, nad czym warto by byłoby się pochylić. Więc to nie jest czytanie tarotowe, co będzie w pracy. To jest przekaz tylko i wyłącznie do, do Ciebie, droga osoba, ale przede wszystkim do Twojej duszy i do Twojej podświadomości. I zaufaj temu, naprawdę zaufaj temu. Dziękuję Wam wszystkim, grupo numer jeden i oczywiście do zobaczenia. Dziękuję za Wasze łapki, subskrypcje, komentarze i cóż, widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!
Zapraszam zatem grupę drugą, która wybrała właśnie dwójeczkę i oczywiście cytryn, przepiękny kamień obfitości, bogactwa, tak się oczywiście o nim mówi. Jest to mój osobisty cytryn, który został mi obdarowany. Przez jakiś czas go kiedyś nosiłam, teraz chyba muszę zacząć go <laughs> w sumie nosić. Kochani, informacja dla Was. I jeszcze raz powiem to, co powiedziałam przed chwilą przy grupie drugiej, zresztą powiem to przy każdej grupie, że pamiętajcie, że chociażby kawałek tej informacji, którą tu usłyszycie, mieliście ją usłyszeć. Uwierzcie w to, że naprawdę jest to przekaz nie do Ciebie, droga osobo, tylko do Twojej podświadomości, a przede wszystkim do Twojej duszy. Więc wysłuchaj tego, nawet jeżeli się uśmiechniesz pod nosem, nawet jeżeli to zlekceważysz, to ta informacja gdzieś w Tobie zostanie i ma jakieś ona mieć znaczenie. Ok, zaczynamy. Ametryn. Równoważenie męskich i żeńskich energii. Pozwól swojej kobiecej stronie, by cię kreatywnie zainspirowała, a męskiej, by zapewniła ci pewność siebie. Pierwszy przekaz, kochani, mam nadzieję, że to do Was dociera, że Wy wiecie, o czym jest mowa, bo na tym to ma polegać, kochani. Przekaz numer dwa. Okazja. Kochani, yy, nic innego jak po prostu jest to informacja, że pojawi się jakaś okazja. W tym momencie, kiedy oglądacie ten filmik, to na horyzoncie może się pojawić okazja i tą okazję macie wykorzystać. Jaka to będzie okazja? Każdy z Was się przekona, bo każdy z Was może mieć ją inną, a raczej na pewno będzie miał inną. Ale informacja jest taka, aby właśnie tą okazję łapać, ale też wykorzystać ją przede wszystkim. Więc to nie tylko czekanie na okazję, ale też wykorzystanie okazji na to, żeby ewentualnie coś zrobić, zmienić, zadziałać. Ok? I ostatni przekaz, moi, dro- moi drodzy. Lekkomyślność lub zbytnia przezorność w kwestii pieniędzy. Dobre decyzje biznesowe. Wspomaganie osób mniej zamożnych. E, oczywiście to jest czwórka ziemi e, i to jest taka informacja, żebyście pamiętali o tym, że są obok Was osoby, które mogą potrzebować Waszej pomocy, Waszego wsparcia, e, więc każde takie działanie w tą stronę ma Wam też coś przynieść. Pamiętajcie, nie pomagamy interesownie, pomagamy tylko i wyłącznie bezinteresownie. Dlatego ja też bardzo serdecznie Wam dziękuję za Wasze działania tutaj na tym kanale, za wspieranie tego kanału, za postawione mi kawy. Bo jeżeli one są właśnie takim bezinteresownym gestem, to to jest to, co Wam się liczy i punktuje tak naprawdę tam na górze. Nie wtedy, kiedy wiecie, że musicie coś zrobić, żeby mieć z tego jakąś korzyść. To wtedy nie działa. Kochani, więc zastanówcie się, bo macie y, taką y, tutaj informację, więc być może w tej informacji o tej lekkomyślności lub zbytniej, zbytniej przezorności w kwestii pieniędzy, może o coś tutaj chodzi, może za bardzo coś trzymacie, może dlatego y, gdzieś się dzieją różne sytuacje w Waszym życiu.
Pamiętajcie, iskierka tego, co tutaj usłyszeliście, to jest iskierka dla Waszej podświadomości i Waszej duszy. I nie jest ona bezpodstawna. Więc to, co usłyszeliście, ma mieć jakiś wydźwięk, do, do kogoś może tutaj to być, komuś to może być z Was potrzebne. Jednej osobie jedna informacja, jednej druga, a innym może wszystkie te trzy, a może w ogóle wszystkie te trzy. No to zależy będzie, zależeć będzie od Was. Dziękuję Wam serdecznie, grupo druga. Do zobaczenia. Dziękuję Wam za Wasze działania tutaj w moją stronę na kanale, za łapki, subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnych filmikach oczywiście. Do zobaczenia, papa. I zapraszam zatem grupę trzecią, która wybrała trójeczkę albo ten piękny ametyst. I przed chwilą to też mówiłam w poprzednich grupach. Pamiętajcie, że to jest ten przekaz na tu i teraz. Tylko nie do Ciebie, nie do Twojej świadomości, nie do Twojego rozumu, bo on pośrednio będzie w tym uczestniczył, ale do Twojej podświadomości, do Twojej duszy. Masz coś usłyszeć tam głęboko, masz coś o czymś sobie przypomnieć, zanim się dowiemy co. Masz coś zrobić, bądź czegoś uniknąć. Z czegoś się dowiedzieć, bądź sobie coś przypomnieć. I to jest naprawdę dla Ciebie, droga osobo, ważna. Pamiętaj, ważne, pamiętaj, że jeszcze raz powtórzę to, co mówiłam na samym początku, że nie ma przypadków. Wiemy o tym doskonale. Jeśli nie, odsyłam do książek Gustawa Junga. Tam dowiecie się o tym. Zresztą wielu innych później potwierdzało to, co właśnie y, opisał w swojej książce Synchroniczności Gustaw Jung. Więc zachęcam Was, pamiętajcie, nic się nie dzieje bez powodu, a życie jest w ogóle przyczynowo też skutkowe. Kochani, pierwsza informacja dla Was. Kamień akwamaryn. Boski cel życiowy. Zaufaj znakom i swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ prowadzą cię one do spełnienia. Widzicie, że jest tutaj coś głębokiego, że są jakieś sygnały, czegoś nie zauważacie, jakiejś synchroniczności, jakichś działań, jakiegoś powtarzającego się cyklu, sytuacji, ludzi. Obserwujcie swoje otoczenie. Ja właśnie zaprojektowałam taki dziennik synchroniczności. Jeśli ktoś będzie miał ochotę, proszę mi pisać, bo ja się nie reklamuję, ja się z tym nie afiszuję absolutnie. Natomiast jeśli byście chcieli, to właśnie uznałam, że to jest potrzebne, bo sama też wiem, jak to jest ważne, jak sennik, jak wszystkie inne, jak dziennik tarota, który stworzyłam i też stworzyłam sen, sen, dziennik synchroniczności do zapisywania tych właśnie wydarzeń, które nagle spotkaliśmy kogoś, nagle zobaczyliśmy jakieś dziwne rzeczy, nagle coś się wydarzyło, o czym co się miało nie wydarzyć, jakieś ciągle nazywane przez nas dziwne sytuacje. Jeśli ktoś będzie miał ochotę, proszę napiszcie oczywiście, jak nie w mailu, to możecie w komentarzu, podeślę Wam link do strony, jest to wystawione na Amazonie. Natomiast przede wszystkim zaufajcie tym znakom, bo tak jest tutaj napisane i jest to nieprzypadkowa informacja właśnie dla Was i naprawdę weźcie, weźcie to poważnie. Niech Wasza podświadomość i Wasza dusza zareaguje na to. Naprawdę weźcie to do siebie. Ok, zobaczmy w takim razie, jaka jest kolejna informacja dla Was.
Poproś innych o wsparcie. Jeżeli jesteście w jakiejś sytuacji, w której y, potrzeba jest jednak pomocy, wsparcia właśnie, czy słownego, czy y, jakiejś obecności jakiejś osoby obok Was, czy jakiejś innej sytuacji finansowej, czy jakiejkolwiek innej, to po prostu nie bójcie się poprosić o pomoc. Dlaczego to jest takie ważne? Bo być może te osoby, które wybrały trójkę, mogą mieć bardzo mocne ego, czyli właśnie to poczucie, że ja się nie będę nikogo prosić, bo ja nigdy się nie prosiłam, nie prosiłem, ja nigdy nie będę i tak dalej. Tutaj jest, kochani, działanie tylko z pozycji ego. Tylko weźcie pod uwagę, że właśnie ego ciągle się gryzie z waszym prawdziwym jestestwem, z waszą podświadomością, z waszą duszą. I dlatego wielu osobom przeszkadza to w rozwoju, w dopełnianiu tego, co chcielibyście zrobić w życiu. Więc yy, poproszenie innych o wsparcie jest po prostu też gestem, ale też zauważeniem, kto jest w stanie Wam pomóc. Może to jest dla Was informacja wtedy zwrotna, że jeśli się zgłosicie o, do kogoś o wsparcie, to nie chodzi tylko o to, żebyście to wsparcie otrzymali, ale też żebyście zlustrowali osobę bądź osoby, których o to wsparcie poprosicie. Pomyślcie, bo tu jest coś głębokiego w tym ukryte. Ok? Ostatnia już informacja dla Was, kochani. Znajdź czas dla osób wokół Ciebie. Wykaż się rozsądnym podejściem. Podejdź do wyzwań w łagodny i wyrozumiały sposób. Yy, kochani, więc widzicie, że jest to też informacja bardzo dosyć głęboka. Przesłuchajcie sobie ją, jak chcecie, jeszcze, jeszcze jeden raz. Yy, ten czas dla Ciebie, yy, wokół Ciebie, dla osób wokół Ciebie jest bardzo ważny, tak? I to, żebyście się wykazali rozsądnym podejściem, też ma swój taki wydźwięk, to znaczy, żebyście pochopnie nie działali w różnych dziedzinach waszego życia, tak? Żebyście mądrze i rozsądnie wybierali ludzi wokół siebie, podejmowali decyzje zawodowe i finansowe bardzo w rozsądny sposób, żebyście byli też wyrozumiali wobec siebie, jeśli nie wszystko idzie tak, jak powinno, albo nie jest od razu tak, jakbyście chcieli. Ponieważ może tak być, że będzie Was to frustrowało. Na wszystko, moi drodzy, przychodzi swój odpowiedni czas, ale Wy z rozsądkiem podejdźcie do takich przyziemnych tematów, bo tu jest taka informacja typowo przyziemna dla Was, tak? Dla waszego, dla waszego, dla waszej głowy, powiedziałabym, że bardziej właśnie dla waszego ego to jest informacja niż dla duszy i dla, dla waszej podświadomości, bo te pierwsze były właśnie tam. Przewodnicy chcieli Wam przekazać coś takiego za moim pośrednictwem, ja tylko tasuję karty, to tak samo jak tasujemy karty tarota i ktoś by mógł powiedzieć, że przecież no to skąd ta informacja? No właśnie, ta informacja idzie z góry. Nikt tego nie rozumie, jak to działa. Ja też nie rozumiem elektryczności, Wi-Fi i tego wszystkiego, że my możemy teraz oglądać się na całym świecie, tak jak jest Ziemia, z każdego miejsca, w każdej sekundzie możemy coś kliknąć. Czy rozumiecie to? No ja tego na przykład nie rozumiem. Na tyle, na ile oczywiście każdy <laughs> może to to ogarnia, tak już kolokwialnie mówiąc, ale Tak naprawdę tego w stu procentach nie rozumiemy, więc y, dajmy temu przestrzeń i zaufajmy temu większemu czemuś, co jest tak naprawdę w nas, ale też i nad nami. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie trójeczki. Dziękuję Wam jeszcze raz za filmik, za oglądanie filmiku. Oczywiście dziękuję za Wasze łapki, subskrypcje, komentarze, za wszelkie działania w moją stronę, za wszelkie tutaj gesty w moją stronę. No i cóż, więcej macie oczywiście w opisie tego filmu, a ja Was serdecznie pozdrawiam i widzimy się na następnych filmikach. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!